Siemano mordeczki, z tej strony hexo, a w dzisiejszym filmie przedstawię wam, jak możecie zdobyć dosłownie każdą emotkę za darmo, ale tylko w trybie kreatywnym. Także jeśli chcecie wiedzieć, jak to zrobić, no to koniecznie oglądajcie ten film do końca, a jeżeli jesteś nowy na tym kanale, no to koniecznie zasubskrybuj go wraz z dzwoneczkiem, no i naprawdę byłoby mi miło, jakbyś zostawił tutaj łapkę w górę. No i też przypominam o moim kodziku w sklepie z przedmiotami, a najdokładniej hexo32, no i już bez przedłużania zapraszam was do oglądania. Także całość jest naprawdę prosta, na samym początku musimy sobie odpalić tryb kreatywny i to jest jak na razie pierwszy krok do tego całego, że tak powiem, błędu. Jeszcze w tym filmie powiem wam, czy jest za to ban, czy też i nie, także koniecznie oglądajcie go do końca. I to są moje emotki, jakie mam, że tak powiem, przy sobie i żeby nie było, że to jest jakiś fotomontaż czy coś takiego. Także odpalamy tryb kreatywny, jeżeli już nas wczyta i po prostu już będę w tym całym lobby, to musimy sobie po prostu wczytać mapkę, a najdokładniej tą oto mapkę. I całość wygląda tak, że możemy tych emotek wszystkich używać tylko na tej mapce, ale jest jeszcze kilka innych mapek, żeby możemy sobie na przykład chociażby używać je też tutaj i możemy sobie normalnie też używać na przykład naszej wyspie, ale do kilku właśnie takich mapek będziecie mieli wszystkie kodziki w przypiętym komentarzu i również w opisie. No i zapewne też Epic Games pewnie niedługo będzie to chciało usunąć, więc no możecie skorzystać, póki to jest dostępne. Także wchodzimy sobie na tę mapę i wszystko, co musimy zrobić, to rozpocząć grę. I to tak naprawdę tyle i w tym oto momencie po prostu będziemy mieli wszystkie emotki totalnie za darmo. Także tak jak tutaj widzicie, mamy chociażby OG Exclusive, mamy na przykład Flossa, mamy na przykład również Worma i to są chociażby dwie z wielu, które tutaj są. Mamy również no dosłownie wszystkie emotki, mamy nawet takie emotki i nie wiem nawet, co to robi, ale okej, mamy coś takiego, mamy na przykład taką oto emotkę, mamy też również coś takiego. Mamy również emotkę Ironmana i czy my się teraz normalnie zamienimy w Ironmana? Aha, okej, <laughs> okej, albo mamy też coś takiego. I okej. <laughs> Także tak jak widzicie, ta mapa jest troszeczkę popsuta, ale mamy tutaj dosłownie wszystkie emotki. Także możemy sobie tutaj mamy, nie wiem, cool emotes, free skin, o, jeszcze było coś z darmowym skinem, także o, tak jak widzicie, możemy sobie użyć po prostu tej emotki i teraz mamy tego skina, także naprawdę spoko, jeżeli ktoś chciałby sobie do jakiegoś, nie wiem, editu czy czegoś takiego, to tutaj właśnie macie. I również przy okazji, okej, teraz jestem Beast Boyem, okej. Mamy tutaj również, no nie wiem, dosłownie wszystkie emotki, także możecie sobie je potestować i tak dalej, i tak dalej. Ogólnie, moi drodzy, no to tak jak już mówiłem, to mniej więcej działa też na zasadzie takiej, że jak sobie wrócę tutaj do centrum, to po prostu nie będę miał tych emotek. I tak jak tutaj możecie zobaczyć, wracamy sobie do centrum i tak jak widzicie, już wszystko wróciło do normy. Tutaj są już moje normalne emotki i to są emotki, które już mam, ale są również mapy, na których to nie jest zbugowane i albo po prostu Epic Games zrobiło tak, że tylko możemy mieć te emotki na jednej wyspie, także Nie mam pojęcia, ale wydaje mi się, że to z tym, że możemy sobie normalnie wrócić do centrum, to jeszcze działa. Także jeżeli, moi drodzy, ktoś chciałby te wszystkie emotki, no to taki poradnik, że tak powiem, dla niego. Wydaje mi się, że to całkiem spoko. Przy okazji macie też mapkę do 1v1, więc jeżeli chcielibyście sobie na przykład, no nie wiem, na przykład zagrać skinem Beast Boya, to macie tutaj właśnie takowego skina. W tym momencie sobie możemy normalnie, no nie wiem, wrócić do niego, możemy sobie, nie wiem, zatańczyć coś innego. I mamy chociażby właśnie tą emotkę Beast Boya i tak jak tutaj widzicie, jesteśmy normalnie takim oto skinkiem. Także wydaje mi się, że całość jest naprawdę spoko. Jeżeli po prostu wam to się przyda jakkolwiek, czy coś takiego, to możecie, no nie wiem, zostawić łapeczkę do góry pod tym filmem. Też wiem, że są ludzie, którzy na przykład, nie wiem, robią jakieś edity na TikToku czy coś takiego, to mamy tutaj przy okazji ładne tło, możemy się tutaj ustawić i sobie potańczyć jakąś emotkę, mamy na przykład taką. Mamy, no nie, mamy tutaj dosłownie każdą emotkę, także to już zależy tylko i wyłącznie od was. No i co, moi drodzy? To co? To chyba tyle, jeżeli chodzi o tę część filmu. Ale jest również inna mapka, a najdokładniej ta oto mapka, czyli Tilted Zone Wars, czyli też w sumie coś, co możecie sobie pograć ze znajomym, poćwiczyć i tak dalej. I tutaj akurat po wyjściu sobie właśnie do na przykład centrum mamy dalej te emotki. Tak jak widzicie, mam OG Emotes i mamy chociażby taką emotkę. Nie wiem, co to jest za emotka, ale okej. Mamy na przykład też taką emotkę, to jest wbudowana emotka i normalnie możemy sobie ją tutaj mieć w Fortnite, także naprawdę spoko. Mamy też naprawdę wiele innych emotek, mamy EM, okej. I tutaj, tak jak widzicie, jest ich naprawdę sporo, także ta mapka też po prostu będzie w przypiętym komentarzu. Mamy tutaj w ogóle jakieś placeholdery, to są jakieś chyba... Co jest grane? <laughs> Dobra, nieważne. Mamy tutaj jeszcze jakiś placeholder, mamy emotkę normalnie miałśniaka. Także tak jak widzicie, jest to naprawdę ciekawe do jakichś błędów czy czegoś takiego, więc wydaje mi się, że jest to giga spoko. I do tej również mapki będziecie mieli po prostu kod w przypiętym komentarzu. Także jeżeli ten poradnik wam się spodobał, to możecie zostawić łapkę w górę. Teraz jeszcze przejdźmy sobie do właśnie rzeczy, czy na przykład jest za to ban i tak dalej. Także ogólnie nie ma za to bana i jedyną osobą, która może otrzymać za to bana, jest twórca tej całej mapki, ze względu na to, że jest to taki, no, wykorzystywanie błędu nadzwyczajnie w świecie. Więc jeżeli wy będziecie sobie grali na tej mapce, będziecie sobie, nie wiem, nagrywali z tej mapki czy coś takiego, to myślę, że nie ma się naprawdę o co bać. A najbardziej to ma się bać po prostu twórca tej całej mapy, bo to jest jedyna osoba, która może ponieść za to jakiekolwiek konsekwencje w postaci na przykład bana i ogólnie też, czy zostanie to usunięte. I wydaje mi się, że zapewne zostanie to usunięte, tylko nie wiadomo kiedy, więc póki to jest dostępne, to możecie sobie z tego nadzwyczajnie w świecie normalnie skorzystać. I z racji tego, że ja już nieraz robiłem jakieś poradniki, jak coś zdobyć, jak coś zrobić, no to tutaj akurat jest poradnik, jak zdobyć właśnie te wszystkie emotki, więc wydaje mi się, że naprawdę spoko.
Także nie macie co się martwić o bana i tak dalej. I no jeżeli to zostanie usunięte, no to nadzwyczajnie w świecie zostanie usunięte, niestety, ale no co tutaj <laughs> więcej mówić, no. Mam nadzieję, że póki to jest jeszcze dostępne, to sobie nadzwyczajnie w świecie z tego skorzystacie, bo jest to naprawdę spoko opcja, możecie to wykorzystać w naprawdę wiele sposobów, jakieś, nie wiem, nagrywać TikToki z tym, czy coś takiego. No i co, jeżeli chcecie jakiegoś znajomego, macie jakiegoś znajomego, który na przykład chciałby sobie jakąś emotkę przetestować, to możecie mu również przekazać tę mapkę, bo myślę, że ona może mu się przydać. I też jeżeli ta mapka po prostu zostanie usunięta i Epic Games to usunie, to po prostu nagram wam kolejny film, w którym to przedstawię wam na przykład, nie wiem, jakąś następną mapkę. A bardziej w sumie to oglądajcie codziennie filmy, bo to może być dosłownie w jakimś filmie, nie wiem, na przykład testuję zabronione błędy czy coś takiego. To jest akurat taki osobny poradnik, żeby wam to przedstawić na spokojnie i no dosłownie, patrzcie, tutaj mamy wszystkie emotki. Mamy na przykład, no nie wiem, nawet za którą emotkę, że tak powiem, tutaj wam pokazać, bo tu są dosłownie wszystkie. Tutaj akurat są moje ulubione, ale tutaj mamy właśnie te inne emotki. Mamy tutaj cool emotes, i tak dalej, i tak dalej. Także jest naprawdę spoko, myślę. Ja z tego miejsca chciałbym wam podziękować. Jeżeli obejrzeliście ten film do końca, no to w komentarzu napiszcie emotka, a ja przypnę wam serduszko. Przypominam jeszcze o moim kodziku w sklepie z przedmiotami, także jeżeli jeszcze raz przypominam, jeżeli ktoś bałby się o bana czy coś takiego, to nie ma o co się bać, spokojnie. Za to może jedynie ponieść konsekwencje twórca mapy. I co? Życzę wam miłego dnia lub i też wieczoru i życzę wam też udanych wakacji. I co? Co będę więcej mówił? Niedługo jakiś filmik może z kamerką, co? Ciekawe, co nie?